Samochód o masie tysiąc osiemset trzydzieści kilogramów napędzany jest jednym z pięciu silników, z których każdy ma inny stopień doładowania. Bazowy G L K z najskromniejszym turbodieslem przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w zaledwie osiem i osiem dziesiątych sekundy i zużywa średnio sześć i dziewięć dziesiątych litra oleju napędowego. Najwyższej klasy benzyna G L K trzysta pięćdziesiąt osiąga pierwszą setkę w sześć i siedem dziesiątych sekundy i spala co najmniej dziesięć litrów na sto kilometrów. Niestety każdy z zespołów napędowych ma poważne wady. Zatem trzy i trzy i pięć dziesiątych litrowa benzyna serii V sześć M dwieście siedemdziesiąt dwa po od sześćdziesięciu do stu kilometrów może wymagać wymiany rozciągniętego łańcucha rozrządu i zużytego koła pośredniego wałka wyrównoważającego. Ponadto zawodzi plastikowy mechanizm sterujący przepustnicami w kolektorze dolotowym. Kolektor należy wymieniać wyłącznie jako zespół. trzy i pięć dziesiątych litrowy M dwieście siedemdziesiąt sześć pozbył się powyższych dolegliwości, ale nabył własne, również związane z układem rozrządu. Po osiemdziesięciu tysiącach kilometrach może pojawić się obcy hałas, wskazujący na nieprawidłowe działanie napinacza łańcucha rozrządu i zużycie gwiazd rozrządu. Nowicjusz, czterycylindrowy M dwieście siedemdziesiąt cztery, wyposażony w turbosprężarkę, również jest podatny na błędy rozrządu. W każdej chwili mechanizm rozrządu na wałach dolotowych może ulec awarii. Na szczęście choroba nie jest powszechna i jest typowa dla silników wyprodukowanych przed marcem dwa tysiące czternastego roku. Jednostki wysokoprężne również są dalekie od ideału. Pewnego razu tysiące wściekłych właścicieli Mercedesów dwa tysiące ósmego do dwa tysiące trzynastego, w tym G L K, zaatakowało serwisy Mercedesa. Co się stało? Stuttgart wprowadził nowy czterycylindrowy turbodiesel O M sześćset pięćdziesiąt jeden. Wkrótce zaczął nas nękać awariami wtryskiwaczy i awariami skomplikowanej elektroniki. Mercedes od kilku lat wymienia drogie wtryskiwacze i aktualizuje oprogramowanie. Niektórzy musieli uporać się z problemem kilka razy. Teraz sytuacja jest pod kontrolą. Występują też problemy z pompą, która czasami nie wytrzymuje nawet stu tysięcy kilometrów. Pojawia się wyciek, luz lub gwizdek. Niektórzy mechanicy twierdzą, że po od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu kilometrów łańcuch rozrządu może się rozciągnąć, ale prawdziwych przypadków jest bardzo niewiele. Ci, którzy chcą mocniejszego silnika wysokoprężnego, mogą zwrócić uwagę na trzylitrowy silnik V sześć. Stosowane są tu już bardziej niezawodne wtryskiwacze Bosch, a nie Delphi jak w O M sześćset pięćdziesiąt jeden. Rozciągnięcie łańcucha rozrządu zdarza się rzadko. Może się jednak zdarzyć, że kolektor wydechowy ulegnie zniszczeniu, a w konsekwencji uszkodzeniu turbiny. Do wad należą wycieki oleju przez uszczelkę wymiennika ciepła lub uszczelki turbiny po sto tysięcy kilometrów.
Ponadto nagromadzenie się węgla może spowodować awarię serwomotoru klapy kolektora dolotowego. Najsłabsza jednostka wysokoprężna, G L K dwieście C D I i benzynowa, G L K dwieście, posiadała sześciobiegową manualną skrzynię biegów i napęd na tylne koła. Wszystkie pozostałe modele były wyposażone w automatyczną skrzynię biegów siedem G Tronic i napęd na wszystkie koła cztery M O T I O N. Podczas przeglądu należy sprawdzić automatyczną skrzynię biegów, skrzynię rozdzielczą i skrzynię biegów pod kątem wycieków. Kupując używanego Mercedesa G L K bardzo ważne jest przetestowanie działania maszyny. Jeśli szarpie podczas spokojnego przyspieszania i zwalniania przed czerwonym światłem lub zauważalnie staje się matowy podczas przyspieszania, lepiej trzymać się z daleka od takiego okazu. Może wystarczyć wymiana filtra i starego oleju, który należy wymieniać co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. I może wymagać poważnych napraw. Pierwszych problemów z automatyczną skrzynią biegów należy spodziewać się po od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Najczęściej konieczna jest wymiana płytki elektronicznej jednostki sterującej umieszczonej w korpusie skrzyni. Przy większym przebiegu następuje zużycie korpusu zaworu i przemiennika momentu obrotowego. Jedną z poważnych usterek przekładni cztery M A T I C jest zewnętrzne łożysko wału napędowego umieszczone w skrzyni korbowej silnika. Lewy napęd przechodzi prosto przez skrzynię korbową. Schemat nie jest nowy i był stosowany we wszystkich modelach Mercedesa z cztery M A T I C od czasów W dwieście trzy i W dwieście dziesięć. Podczas pracy brud dostaje się na urządzenie, rozwija się korozja, a łożysko zacina się i obraca. Kłopoty mogą wystąpić po przejechaniu od sześćdziesięciu do stu kilometrów, ale wcześniej w miejscu połączenia pojawi się luz. Niektórzy mechanicy zalecają proaktywną wymianę łożyska po sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Żywotność zawieszenia wielowahaczowego w dużej mierze zależy od warunków pracy. Po sto tysięcy kilometrów przednie wahacze, amortyzatory i łożyska podporowe mogą wymagać wymiany. W pojazdach wyprodukowanych w okresie od czerwca dwa tysiące dziewiątego roku do lutego dwa tysiące dziesiątego roku wystąpiły nieszczelności w przewodzie wysokiego ciśnienia układu wspomagania kierownicy. Właściciele musieli także uporać się z przebudową drążka kierowniczego lub jego wymianą. Wśród powszechnych dolegliwości są też te drobne, na przykład wyciek w zbiorniku spryskiwacza, typowe dla Mercedesa G L K przed zmianą stylizacji. Silnik wentylatora pieca znajduje się przed filtrem, co prowadzi do zanieczyszczeń i przedwczesnego zużycia. Zwiastunem będzie nieprzyjemny gwizd pojawiający się po przejechaniu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Wyczyszczenie i nasmarowanie urządzenia pomaga na krótki czas. Niektórych właścicieli oburza skrzypienie drzwi, lewego słupka kierowcy i bagażnika, zamek lub zasłona. Wykrywane są również awarie w działaniu elektrycznego napędu tylnej klapy. Być może najczęstszą usterką jest awaria tylnych bocznych czujników parkowania. Wiele osób zmienia je kilka razy. Wszystko przez niedostateczną szczelność obudowy. Woda dostaje się do środka i uszkadza czujnik.